Na początku musimy zrozumieć, jaką mamy wartość w Bożych oczach. Jeżeli Pan Bóg patrzy na nas i wyróżnia nas, jeżeli On namaszcza nas swoją oliwą, to znaczy, że jesteśmy kwalifikowane, mamy wszelkie certyfikaty do tego, żeby iść i pokonywać Goliatów w naszym życiu. Witajcie dziewczyny w drugim odcinku. Dzisiaj będziemy mówiły dalej na temat tożsamości, na temat tego, jak nas widzi Bóg. Pamiętajcie, w pierwszym odcinku skupiałyśmy się na tym, że Bóg pragnie, byśmy zaczęły patrzeć na siebie Jego oczami. Żebyśmy odrzuciły wszystkie inne głosy ludzi, którzy nawet nas kochali, ale do końca nas nie rozumieli, nie rozpoznali naszego potencjału, naszej przyszłości, nie mają zrozumienia tego, do czego Pan Bóg nas prowadzi. I dlatego często źle nas oceniają, niesprawiedliwie, te różne strzały, ostre zranienia kłują nasze serce albo po prostu je uszkadzają, tak że nie jesteśmy w stanie potem normalnie funkcjonować. Cały czas mamy na oczach jakby opaskę, nie rozumiemy tego, kim jesteśmy i przez to nie możemy pełnić Bożej woli. Same nie możemy być szczęśliwe, ale też nie jesteśmy w stanie dawać tego szczęścia innym ludziom. Dzisiaj będziemy mówiły o następnej biblijnej postaci, o Dawidzie. Dawid w tej serii będzie częstym gościem, dlatego że jego życie jest kopalnią tego, jak możemy przemieniać się przez bliską relację z Bogiem. Pamiętacie, że Dawid był najmłodszy w domu swojego ojca, był pastuchem, więc pasał owce. Jego zajęcie nie należało do jakichś bardzo wyrafinowanych ani zaawansowanych. Nie był wykształcony, nie był bogaty i tak naprawdę się nie liczył. Jednak Bóg zobaczył coś w Dawidzie, czego nie widzieli inni ludzie. Historia Dawida zaczyna się w pierwszej księdze Samuela w 16 rozdziale, kiedy Bóg posyła Samuela, proroka, by namaścił na króla kogoś w domu Jessego. Samuel jeszcze sam nie wie, i to też jest bardzo ciekawa historia sama w sobie, kiedy Pan Bóg nas posyła i nie do końca zdradza wszystkie szczegóły, a rezultat pozytywny całej sytuacji dopiero się okaże, jeżeli jesteśmy posłuszni i wykonujemy to, co Pan Bóg nam pokazuje, nawet nie wiedząc, jaki będzie do końca rezultat. W każdym razie Samuel idzie do domu Jessego i chce złożyć ofiarę w jego domu, jest miło przyjęty, wie, że ma mieć otwarte oczy i uszy, dlatego że Bóg w tym domu znalazł sobie króla. Pierwsza księga Samuela, 16 rozdział i czytamy od 6 wersetu. Kiedy przybyli, spostrzegł Eliaba i mówił: z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż nie wybrałem go.
Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg, bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, Pan natomiast patrzy na serce. Tu jest scena, w której widzimy Samuel, który ma cały czas wytężony wzrok, żeby dostrzec przyszłego króla. Pamięta Saula, którego wcześniej namaścił, który przewyższał o głowę wszystkich Izraelitów, był pięknym mężczyzną. Patrząc na niego można by powiedzieć, no to jest król, tak? To jest osoba, która się nadaje, która ma kwalifikacje. Teraz po raz drugi Samuel ma namaścić kogoś na króla i znowu wypatruje takiej osoby, która by się nadawała. Jednak Bóg przestrzega go i mówi, że Bóg nie patrzy tak jak człowiek. Bóg patrzy na to, co jest w sercu. Bóg patrzy na kwalifikacje, które są tutaj, a nie tutaj. My bardzo często również też tak patrzymy na siebie i wydaje nam się, że skoro nie jesteśmy ładne, skoro nie jesteśmy bogate, skoro nie mamy jakiejś znajomości, skoro nie jesteśmy towarzyskie, nie mamy jakiejś dobrej pracy, jakiegoś układu życiowego, który by nam sprzyjał, od razu siebie skreślamy, od razu myślimy, że się nie nadajemy. Zupełnie jak ten Gedeon, o którym mówiłyśmy w poprzednim odcinku. W 8 wersecie czytamy tak. Następnie Jesse przywołał Abinadaba i przedstawił go Samuelowi, ale ten rzekł, ten też nie został wybrany przez Pana. Potem Jesse przedstawił Szamę. Samuel jednak oświadczył, ten nie został wybrany przez Pana. I Jesse przedstawił Samuelowi 7 swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu, nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł, pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego, poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł, wstań i namaź go. To ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Począwszy od tego dnia duch pański opanował Dawida. Samuel zaś udał się z powrotem do Rama. Kiedy rozmawiamy o Dawidzie, to pierwsze, co nam się zazwyczaj kojarzy z tą postacią, to jest to, że Dawid pokonał Goliata. On jest z tego najbardziej znany. Był jeszcze wtedy młodym chłopcem, a wykazał się nadprzeciętną odwagą, tak wielką, że do tej pory na wszystkich szkółkach kościelnych dzieciom opowiada się o Dawidzie. Mówi się o tym, jak mały chłopiec potrafił stawić czoło takiemu wielkiemu wojownikowi, przed którym drżało całe wojsko. I przez to, że ufał Bogu i był odważny, Pan Bóg mógł pokonać całe wojsko filistyńskie. I znamy Dawida z tej historii i podziwiamy go za to. Chciałabym dzisiaj zwrócić Wam uwagę, że ten jego wielki czyn został jakby zapoczątkowany, tchnięty w jego sercu w momencie, kiedy został namaszczony na króla. Goliat jest pokonany w 17 rozdziale pierwszej księgi Samuela, a Dawid jest namaszczony w 16 rozdziale. Bóg zobaczył w Dawidzie króla, zanim ktokolwiek rozpoznał w nim nawet jakiegoś wojownika, nawet osobę godną szacunku. Nawet sam ojciec nie zaprosił go na ucztę. Nie uznał, że jest na tyle ważną osobą, że miałby się spotkać z prorokiem Samuelem. W naszym własnym domu nasi domownicy, mąż, chłopak, dzieci mogą zupełnie nie dostrzegać tego, kim my jesteśmy. Mogą nie zobaczyć w nas przyszłej królowej. Mogą nie zobaczyć w nas tego, co widzi Pan Bóg. Mogą nie widzieć kwalifikacji serca, na które Pan Bóg zwraca uwagę. Jednak Dawid został doceniony przez samego Boga, poprzez Samuela w tym przypadku, i pośród całej swojej rodziny został wyróżniony, został namaszczony jako jedyny oliwą, która symbolizowała Ducha Świętego. Od tego momentu Duch Pański opanował Dawida, także wszystko, co później robił, było wynikiem tego namaszczenia. Na początku musimy zrozumieć, jaką mamy wartość w Bożych oczach. Jeżeli Pan Bóg patrzy na nas i wyróżnia nas, jeżeli On namaszcza nas swoją oliwą, to znaczy, że jesteśmy kwalifikowane, mamy wszelkie certyfikaty do tego, żeby iść i pokonywać Goliatów w naszym życiu. Czytamy o tym, że Dawid, zanim jeszcze ktokolwiek rozpoznał w nim przyszłego przywódcę, zanim jego imię zaczęło być sławne wśród ludzi, zanim pokonał Goliata, spędzał czas na pustyni, tam gdzie pasał owce i tam tworzył psalmy, tam śpiewał Bogu. Jego serce otwierało się przed Bogiem. Nikt tego nie widział, jednak Dawid był otwarty. Dawid był prowadzony Bożym Duchem. I ta kwalifikacja jego serca była wystarczająca, żeby Pan Bóg mógł wziąć go i uczynić wielkim królem. Żeby mógł stać się błogosławieństwem dla całego kraju. Ta historia nie została opisana tylko dlatego, żebyśmy podziwiali Dawida i mówili, jaki on był wspaniały, jaki to był cudowny człowiek, fajnie, że kiedyś w niebie będę mogła z nim porozmawiać. Nie, ta historia została napisana dla nas, żebyśmy wiedziały, że jesteśmy w takiej samej sytuacji jak Dawid. Może jesteśmy poniżane, niedoceniane, niedowartościowane w naszym własnym domu. Może nie widzimy swojego własnego potencjału, może nawet nie zapraszają nas na przyjęcia, bo nie uważają, że jesteśmy wystarczająco ważne. Jednak Bóg ciebie widzi. Bóg widzi twoje serce i widzi, w którym miejscu jest twoje serce. Jeżeli ono jest szczere przed Bogiem, jeżeli szukasz Go z całej siły, jeżeli poświęcasz czas, żeby być z Bogiem, jeżeli nasłuchujesz, jesteś tutaj i słuchasz tego filmiku, ponieważ chcesz czegoś więcej w swoim życiu, ponieważ chcesz, żeby słowo Boga było silniejsze, żeby usłyszeć Boży głos tak mocno, by wszystkie inne głosy umilkły. Skoro jesteś tutaj, to znaczy, że pragniesz więcej, że chcesz, żeby Bóg ciebie użył, chcesz, żeby Bóg przemienił twoje życie. Wiedz, że Bóg widzi ciebie bez względu na to, na jakiej pustyni jesteś, jak marne zajęcie robisz teraz, wykonujesz, tak jak Dawid pasał owce. Bóg ciebie widzi i Bóg ciebie namaszcza, bo chce, żebyś była Jego księżniczką, żebyś była Jego królową w przyszłości, żeby przez ciebie były pokonane różne ludy wrogie, różne trudne sytuacje, różni Goliatowie, żeby padali u twoich stóp. Dlatego, że On będzie z tobą, ponieważ On patrzy na serce. On nie patrzy tak jak człowiek. On nie patrzy na ciebie tak jak inni ludzie.
On Ciebie wyróżnia i jesteś perłą w Jego oczach. Niech historia Dawida będzie zachętą dzisiaj dla nas, a ja już teraz zapraszam Ciebie na odcinek numer 3 naszej serii. Będziemy rozmawiać o następnych cudownych postaciach z Biblii, które wskazują nam drogę do tego, jak patrzeć lepiej na siebie samego, jak rozumieć naszą tożsamość w Chrystusie. A pod spodem proszę zostaw komentarz, napisz co myślisz, jak przeżyłaś ten odcinek razem ze mną, czy Twoje myślenie o sobie już troszeczkę się zmienia, jakie masz wnioski. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!